Walka w M M A w klatce to też takie, można powiedzieć, trochę spełnienie marzeń?
No, gdzieś tam to mi chodziło po głowie i na pewno jakieś tam spełnienie marzeń. Fajnie, że realizuję swoje marzenia, cieszę się z tego. Eee, no a co, no tutaj cały czas w sumie trenowałem sobie, jak nie było meczy, także nic się u mnie nie zmieniło i po prostu sprawdzę się w takim oficjalnym pojedynku, a nie na sparingach.
Właśnie, a od ilu lat już trenujesz to przy okazji przygotowań do sezonu?
Mm, jakoś od dwa tysiące piętnastego roku zimą zacząłem sobie, ale to zawsze było właśnie, że trzy miesiące trenowałem i za juniora miałem dużo zawodów w sezonie, więc praktycznie w sezonie nie trenowałem, tylko zimą. A teraz sobie po prostu od zeszłego roku taka sytuacja się nadarzyła, że zaczęliśmy dopiero jeździć w lipcu i no i coś trzeba było robić, więc, yy, podtrzymywałem sobie formę właśnie tak.
Te z-, zawody czy walka podczas gali to zupełnie coś innego niż sparring. Będzie jakiś dodatkowy stresik?
No na pewno, to tak samo jak na żużlu, sparingi czy treningi to jest całkiem co innego co zawody, więc, yy, pewnie będzie i myślę, że doświadczenie z żużla mi pozwoli okiełznać swoje emocje.
Widziałeś już galę jako ekspert, jako jeden z komentatorów. Teraz powalczysz sam. To, że widziałeś, jak to wygląda trochę od środka, też pomoże?
Yy, tak, wyobrażałem sobie to całkowicie inaczej i zobaczenie tego od środka to jednak całkiem zupełne, zupełnie inne przeżycie, więc, yy, myślę, że dobrze, że zobaczyłem to i wiem, czego się spodziewać.